Radość i optymizm wypełniają każdy moment życia. Dziś pozwól sobie cieszyć się nawet najmniejszymi przyjemnościami i zauważać piękno w każdym detalu. Powtarzaj wraz ze mną w myślach lub na głos słowa dzisiejszej afirmacji. Radość wypełnia moje serce. Czuję lekkość i szczęście w każdej chwili. Każdy dzień przynosi mi powody do uśmiechu. Optymizm kieruje moimi działaniami. Wdzięczność wzmacnia moją radość. Ciesząc się chwilą, przyciągam dobro. Czuję pełnię życia w każdym oddechu. Moja energia wypełnia innych pozytywem. Uśmiecham się do świata i do siebie. Jestem twórcą szczęścia i lekkości w życiu. Niechaj radość i optymizm promieniują na całe Twoje otoczenie. Podziel się tą afirmacją, aby inni również poczuli pozytywną energię. Poczuj tą pozytywną energię w sobie. Zacznij nią promieniować dookoła. Niechaj wszyscy Twoi znajomi poczują radość i przypływ tej energii. Życzę Ci, by dzisiejszy dzień był dla Ciebie okresem wspaniałym. Był dniem, w którym wszystko Ci się udaje, bez większego wysiłku z Twojej strony. Zastanawiasz się, dlaczego Iskra Życia T V nie wprowadziła abonamentu? To nie tajemnica. My wierzymy w uczciwość i wolny wybór naszych widzów. Wesprzyj nas dowolną kwotą darowizny, wpłacając ją na zrzutkę, do której link znajdziesz w opisie tego nagrania. Zrób to, a poczujesz wyjątkowe wyróżnienie jako część społeczności pełnej światła i pozytywnej energii. Niechaj każdy Twój oddech napełnia Cię radością i inspiracją. Dziś Twoje światło jest magnesem dla wszystkiego, co piękne. Jeszcze raz życzę Ci wspaniałego, energetyzującego, wypełnionego pozytywną energią dnia. Mówił Marek Zadęcki.